Wybory były sfałszowane?
No jeszcze nie wiemy. Pani już zna jakieś rezultaty? Bo na razie są prognozy tylko.
No ale coś mężowie zaufania PiSu nie mówili, że fałszowane na wielką skalę?
Na razie jeszcze nie donoszą. Dopiero, dopiero w, w...
O, a czy to nie dlatego, że Andrzej Duda wygrał, to nagle wybory nie są sfałszowane?
Nie, na razie jeszcze nie donoszą, a, a, a zna pani rezultaty wyborów jesiennych?
Nie, ale myślę, że PiS rozmawiał ze swoimi mężami zaufania w komisjach obwodowych.
A no właśnie. A no właśnie, no do, dopiero w tej chwili otwierają się biura Prawa i Sprawiedliwości, dopiero w tej chwili przychodzą ludzie, jest jeszcze bardzo wcześnie, siódma, dopiero będziemy ich informowani.
Aha, czy jeszcze nie wiemy, czy są sfałszowane.
Jeszcze nie wiem, na razie są, jest prognoza. Mam nadzieję, że ta prognoza się potwierdzi w rezultatach.
Aha, czyli jak wyniki oficjalne P K W będą, że Duda nieznacznie przegra z Komorowskim, to wtedy będą sfałszowane, tak?
Nie, proszę nie, proszę już nie, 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 nie filozofować w ten, ten, ten sposób, no ale mieliśmy, no mieliśmy przykład jesiennych wyborów, gdzie na grupie kilkudziesięciu tysięcy przeprowadzono bardzo staranne badania i potem się okazało, że to nastąpił cud przy urnach. No.
Mhm. A to nie jest...
I nagle, i nagle P S L, który okazuje się nawet dwóch procent nie może zrobić dla swojego kandydata, partia rządząca, która ma struktury w całym państwie, okazuje się, że w innych wyborach miała dwadzieścia kilka procent.
Panie pośle, wie pan, że w ciągu dwudziestu pięciu lat zawsze było to samo. P S L w samorządowych miał wysokie notowana, notowania, w prezydenckich dwa procent.
No dobrze, no ale po, poczekajmy w takim razie.
Zawsze tak było.
Na razie, na razie jest prognoza. Mam nadzieję, że ta prognoza się potwierdzi.